Siemaneczko wszystkim, z tej strony Maxi, a dzisiaj jest już zapewne ostatni odcinek w FNAF Security Breach Ruin, oprócz dodatkowych, które będą za zakończeń. Dzisiaj ze mną jest, oczywiście już standardowo.
<laughs> Zuzia.
Dokładnie, moja siostra. No i co? Ciśniemy, słuchajcie. Zakończyłem ostatnio wam specjalnie chamsko odcinek. A teraz naciskamy przycisk i zjeżdżamy windą w dół. Co tam będzie? Dowiemy się już za chwilę.
Wiesz, co mi się tutaj przypomniało ogólnie?
Co?
Ten fragment z TikToka, pamiętasz? Co ja ci tam wysłałam, ten filmik.
No, którego ja prawie nie oglądałem. O, jest muzyczka, która kiedyś była.
Ale nie, wtedy jak
Niefajna muzyczka.
ten Freddy mówił, że on jest Michaelem Aftonem, pamiętasz? To przerobione.
A, no.
To mi się z tą windą skojarzyło ogólnie.
Jo, no pamiętam.
Ale ja wiem.
Ale ogólnie ciekawe, bo myśmy tutaj nie byli w tym jakby takim holu głównym, nie? W tym DLC, wiesz, takim mega głównym tym, gdzie były wszystkie dojścia. Pamiętasz?
No.
Gdzie była ta duża scena.
Wiem. Ale ogólnie beka, gdyby był Michaelem, w sensie Freddy by był Michaelem Aftonem.
No.
A to by w sumie nawet trochę pasowało.
Byłoby to ciekawe, na pewno.
No.
I tak czekam na, kurde, film FNAFa. My w dwoje czekamy, który teraz i tak będzie.
No.
Już za niedługo.
27 października.
Będzie fajnie. Mam nadzieję, że nie zepsułem tego filmu i spełnię nasze oczekiwania, nie?
Ja się trochę obawiam, że będzie słabo.
I ponownie tutaj. I maska się popsuła jakoś tak to... A, no jo, bo nie jesteśmy w tym Veni Network, nie? Ja pierdzielę, czy tu się coś... No zmieniło się, ej. Nie było wcześniej takiego przejścia.
Latarka. Wow.
Pamiętasz?
No.
Nie mieliśmy... Nie, mieliśmy latarkę.
Mieliśmy.
Mamy save'a, czyli jakby pewnie będziemy umierać i tutaj się respić, hehe. Tu też i czekaj, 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 bo tu też idzie jakiś kabel. Czy my możemy coś włączyć po drodze może? Też, bo wcześniej były coś takiego, że były jakieś generatory, nie? Nie. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy. Nie ma co opierdzielać się. Ogólnie to DLC jest mniej rozbudowane niż sama gra. Ale jest zajebiście. Jest klimacik. Co ty na to powiesz?
No, trochę się boję, że coś wyskoczy.
Ogólnie ta. Oglądałaś to? Nie.
Nie, tego akurat nie.
Kurde ty.
To jest woda? Nie, co to jest?
Tam jest jakiś dół.
Ja myślałam, że to jest woda.
Jest woda, słyszysz? Kapie.
A, no. Ej, faktycznie.
Ej, a no ta, wszystko się zawaliło przecież. Po tym zakończeniu.
A, to się ogólnie spaliło.
To jakieś grzyby, nie wiem, jakieś dziwne. To ile to tu wszystko leżało?
O, jest woda. O, kurde.
Jest pizzeria. I że to wszystko jest pod tą placówką, jeny.
Pizzeria?
Się przestraszyłem.
Ja też.
Stupid
Flashlight?
Aha, i akurat latarka przestała działać i takie nie używałem. Nie żeby coś. Mam nadzieję, że nic tutaj nie będzie, bo mi ścięło już gierę.
Czy
Czyli tutaj żadnych prezentów raczej ani nic też nie powinno być.
ja uważałam na Montiego.
Co?
Ja uważałam na Montiego.
Nie wiem, tego to raczej nie ma. Jeszcze się rozejrzę za prezentami, ale raczej tutaj nic nie ma.
Nie ma, nie? Ale nie my go chyba
Znaczy... A nie, jest! Ja dużo prezentów ominąłem chyba, nie?
rozwalił.
No teraz to już trudno, już nic nie zrobię. Mi się wydaje, że...
Ty cofnąć się.
O, Fastcoin token.
Ej, a ty nie wziąłeś tego prezentu od Frediego. Wiedziałam, że go trzeba wziąć jakoś sensem.
Ja nie wiem, nie dało się.
Bo ja widziałam, jak ludzie na TikToku go brali.
Może jakoś się dało, ale... Ta?
No, ale nie pamiętam, w jaki sposób.
No to mogę się powiedzieć, kurde.
Ale nie pamiętam, w jaki sposób.
Trudno. Faz token. Kolejny. Czy to jest, żeby wejść do pizzerii, czy co? Jeszcze tam nie byliśmy. Ej, bo ja nie wiem totalnie, co mnie czeka. Co nas czeka. Co jest?
Ale ogólnie na pewno w końcu chyba spotkasz Frediego.
No to na 100% spotka Frediego. Mam nadzieję, że i Gregory'ego też.
Ja wiem nawet.
Chyba że Gregory nie żyje razem z Freddym.
Ogólnie ja wiem nawet kiedy.
Dobra. Ciśniemy do rozwalonej już pizzerii Freddy.
To jest pizzeria w
No tak to wygląda bynajmniej.
No.
Jakby ta pizzeria z pierwszych części FNAFa, nie?
Tak, wiem, wiem. Ale to jest pod tym? To...
Fast token kolejny. To coś było do kliknięcia? Nie.
Było to chyba ten...
Okej, drzwi nam się otwierają. Mamy kolejny fast token.
Ale to jest wszystko ten. I fajnie, gdyby tu były jakieś stare animatroniki, ale wiesz, takie rozwalone.
Zapewne. No, tak jak w Five Nights at Freddy's 2 były, nie?
No.
Te oldy. O kurde, tu mamy z Custom Nighta. Opowiem ci teraz historię o matce i małym chłopcu, którzy byli w jakimś lesie. Były potwory w tym lesie. Zamknęli się chyba w piwnicy. Potwory są zawsze straszne, ale mama... Jakby mama z chłopca nie bała się tych potworów i kazała, i jakby uspała tego chłopca do spania, nie? Czy coś. Jednego dnia potwory coś tam <laughs> słuchały i uczyły się Lula Baby? Czy jakby, a kołysanki chyba? O to chodzi? A i dalej nie można.
Required item?
Musisz chyba coś mieć, żeby go... Poszukaj.
Czyli tu pewnie będzie jakieś zakończenie potrzebne. Do zakończenia. To pewnie nie zdobyłem po prostu w jakimś prezencie, mi się wydaje. A, bo mam za mało tokenów. O to chodzi.
Czego bardzo mało?
No tego.
No.
Fast token. To one gdzieś tam są jeszcze, czy co? Nie, mi się wydaje, że nie.
Chyba nie.
No raczej nie, bo byłem wszędzie, dobra. No to trudno, to nie zrobimy jakiegoś zakończenia, ale nie wiem jakiego. Czy może sekretnego, czy coś.
Mi się wydaje, że Eleven i Lisowski będą mieli wszystkie zakończenia, więc...
Znaczy Lisowski już chyba ma.
No to
Eleven nie wiem.
Eleven chyba nie.
Dobra, idziemy w dół. Trudno, no nie dokończymy sobie tej historyjki. Bo nie mamy żadnego coinsa.
Żadnego?
Znaczy miałem chyba 3 czy 4 i je wydałem.
Na co?
Why are there burners everywhere?
No, na tą tą.
It's like the inside of an oven.
Czemu to jest wszędzie? Ej, chyba że tutaj będzie kolejny. Tak, jest kolejny.
Ile musisz mieć, żeby dalej dokończyć?
Nie wiem, ale cisnę tam zaraz do niego i dokończymy tą historyjkę.
O, patrz, to jest skarb.
Już wiem, gdzie my jesteśmy. Wiesz, gdzie jesteśmy? Po drugiej stronie jakby. Jak Springtrap, jak zamykałem te drzwi, nie wiem, czy oglądałeś to na moim kanale.
Nie.
To jest to prawdziwe zakończenie, jak robiliśmy. Następnego dnia mama znalazła jedzenie, a potwory śpiewały to jakby tą kołysankę. Chłopiec otworzył drzwi.
Aha, to ja wiem.
I co to tyle?
Chłopiec otworzył drzwi i pewnie tego.
No i go zeżarły, nie?
No, możliwe.
Bo już chyba więcej tokenów nie jest potrzebne.
No nie ma tych, nie ma, nie pokazuje ci tej kłódki, to ma.
No właśnie, no. Czyli po prostu chłopca... No zjadły pewnie te potwory.
No bo...
Ale my jesteśmy jakby po drugiej stronie, bo stąd wyłaziły animatroniki. Myśmy byli po drugiej stronie.
Ej, faktycznie.
No. I jesteśmy tutaj teraz jakby gdzie Purple Guy był, znaczy ten Springtrap, nie Purple Guy, bo ja w końcu...
Dobra, teraz już wiem.
Znaczy no Purple Guy jest Springtrapem, wiadomo. I tu przez ten vent wchodził Monty tam. A tam to jest pozamykane wszystko. Ja pierdzielę. Co tu jest grane, ty? Tu możemy otworzyć.
Otwórz, dawaj.
Ja nie, bo jeszcze tutaj możemy iść. A co my tu mamy? Kolejnego coinsa?
Może? Nie.
Nie.
8.
Comics page. A wiesz, co to jest? What is this supposed to be?
Wiem, to jest wtedy jak... Wiesz, który to jest moment?
No to jest zakończenie, prawdziwy ending.
Wtedy jak... No.
No, jak on go bierze ze sobą.
No.
I ósma strona komiksu, czyli chyba gdzieś jeszcze przegapiłem prezent.
Nie wiem.
Bardzo możliwe. No trudno, pozbieramy je kiedy indziej, nie?
Dawaj tak do połowy tutaj zrób. Albo do końca.
Tu do połowy mówisz? No dobra, zobaczymy.
No, do połowy chyba będzie za mało.
Nie wiem. Możliwe, no. Chyba miałeś rację. Nie, zabraknie kusk.
Prawie.
Prawie, prawie. Zależy, kto jak definiuje połowę. Ej, to jest jeszcze głębiej.
No.
Myśmy uciekali w ogóle inaczej.
O nie!
Dobra, spadłem już, to już trudno, nie ma powrotu. Ale czekaj. A, my to możemy się przycisnąć.
A z tyłu nic nie ma?
Nie. A miało coś być?
No ja nie wiem, nie? Chyba nie.
Nie, nie ma. Chyba że tędy Gregory z Fredem. No bo przecież na końcowym obrazku było, że oni uciekli.
No.
A tutaj jest, że Gregory gdzieś został.
Co to jest tam małego leży?
O, mogę używać maski, ale jakim cudem?
Tutaj coś małego, jakiś pieseczek.
A to nie jest plecak Gregory'ego?
Nie wiem, on nie miał chyba.
Ale jakim cudem tutaj możemy użyć maski?
A tam nie. Gregory i...
Czekaj. Keep going?
Straszne te głosy ogólnie.
Ta. Tu nic nie... O! Press E use machine.
O ja no. No dawaj jest.
Nie, nie chcę.
Czemu nie?
Nie, Gra się zbugowała, nie mogę nic zrobić.
Dawaj jest.
No ale ja chcę zobaczyć, co jest... No dobra.
No to musisz jest.
Tylko że ja tam czegoś jeszcze nie zrobiłem, nie? Kliknęliśmy yes. I wyszedł ten cały królik. Ten byt. I coś go wciąga.
I co dalej?
Gregory! Are you in there?
The stupid door won't open.
Well, it looks like someone poured concrete over the door.
O nie! Max.
How am I supposed to get rid of concrete?
Co? Ej, nie, my komuś otwieramy te drzwi, no to jest niemożliwe.
Max, ja wiem, co tu się stanie.
Nie, nie mów, nie mów, ale ja nie wiem, czy powinniśmy to robić, nie?
Nie. Rób. Nie masz wyboru, musisz.
Czyli to jest jedyne zakończenie, do którego doszłem. Pewnie jakiś bad ending albo prawdziwy ending.
To jest...
Nie mów.
No, nie za fajne. Chyba. Jak się nie mylę, to dla... Nie wiem już sama. A
No ale kurde, wyłączyłem te wszystkie robociki.
widziałam chyba na TikToku ten fragment. Tego się zakończenie możliwe, no.
Ta?
Nie jestem pewna, czy to jest stare, możliwe. Kurczę.
No.
Gregory!
LOL.
Gregory! You okay?
No musisz iść tam.
No nie, no tam nie idą. Dajcie spokój, no.
No idź.
Tutaj maska nam nie pomoże.
Nie masz latarki.
You saved me! You saved...
Uratowałaś mnie. Uratowałaś mnie.
Gregory?
Gregory?
I'm Gregory.
Wiesz, kto to jest? Zgadnij.
Ennard!
You're not Gregory. What are you?
Co jest grane?
Zgadnij, kto to jest.
O! Roxy! Roxy nas uratował! Co tu się odwala?
Mówiłam. Ja od samego początku chciałam
Cassie, can you hear me?
O, Gregory jest!
Is that really you?
To prawdziwy ty?
I mean, really you.
Ej, co jest? Nie...
I've been trying to reach you all night.
Czemu nic nie mogę zrobić?
I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
You're a bit late. The thing in the basement sounds just like you.
Spóźniłeś się.
How do I know this is you for real?
Skąd wiem, że to ty jesteś prawdziwy?
Is there another option? You need to get out of there now.
Masz inną opcję, musisz się stąd uciec.
How? My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
No to jest Ennard, ta? Czy kto w końcu?
Dobra.
Dobra, spierdzielamy stąd!
Jednak Ennard?
Co?
Dlaczego Ennard?
Go right.
Go right, dobra.
It's right behind you.
On już nie na mnie gada, chyba że spadł.
Jest za tobą.
Keep going. Go right. Right.
Dobra, dobra, dobra. No już, jeny, on mi chodzi na tyłku, on mi jest, nie? Dosłownie. Prawie. O nie. Jeny, nie tutaj!
Leć, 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 leć. Dawaj, teraz tu. No nie wierzę, serio? Teraz?
Jeszcze mnie złapie, nie gadaj. No! Spierdzielaj! Rozwal mu łeb! Dobra, odciąłem mu rękę.
Tu jest.
Cassie, it's me.
Cassie, to ja.
I think I need to explain a few things.
Myślę, że muszę ci wyjaśnić parę rzeczy.
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
Nigdy nie powinnaś przychodzić do Pizzaplex.
That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time.
To użyłem na tobie triku. Nie wiem, co to jest, ale
The Mexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free.
siedziało tu wiele czasu.
It's not your fault.
A, wyłączyłaś.
I know you did it for me, to save me.
But we can't risk being followed. I'm sorry.
Gregory? No!
Co?
Co się stało?
Gregory nas zdradził?
Czemu?
O co tu chodzi?
Co się stało?
No on ogólnie powiedział, że nie może ryzykować, że wypuściliśmy kto, łamiąc te wszystkie kody zabezpieczenia.
No.
To nie jest nasza wina.
No.
No i przeprasza nas.
On nas zabił.
Five Nights at Freddy's created by Scott Cawthon.
Max, mogę coś powiedzieć? Bo ogólnie to chyba...
To jest bad ending.
No, ale ludzie mówili właśnie, że oni przestali lubić Gregory'ego za to, że zostaliśmy przez niego zdradzeni i ja nie wiedziałam, o co im chodzi. A potem oni pisali w komentarzach, że ponieważ zabił CASSIE, a ja nie wiedziałam, o co chodzi wtedy.
Co jest grane, ej?
Grubo, nie?
No mamy jeszcze jedną opcję, nie słuchać się Gregory'ego i lecieć w tą lewą stronę i tak dalej. Może wtedy się uratujemy.
Nie wiem.
Czy nie? Jak myślisz? Jason to polski. Ej, ciekawe. Jakiś Polak? Możliwe. No ale chyba tak, no bo przecież gra wyjdzie też w polskiej wersji językowej. Dobra, ja mam co do tego mieszane uczucia. Dla mnie, no Gregory jest zdrajcą, nie? No jakby on nie chciał...
Słabo.
Jakby on się nagle wtajemniczył w to wszystko, nie? W ten Pizzaplex. No zostawił nas na pastwę losu, że się wcześniej z nami nie skontaktował, ale niby nie mógł. No nie wiem.
Nie wiem, myślałam, że Freddy'ego spotkamy tutaj. A są jeszcze jakieś happy end zakończenia?
Znaczy mi się też to wydawało dziwne, no bo...
Czy to jest...
Nie, no na pewno są, ale nie wiem, które to jest prawdziwe, nie? Czy to? Czy inne? Ale widzisz, Roxy nas uratowała, chociaż ją wyłączyliśmy czy coś.
Nie wiem, jak to się stało, że nas to włączyło.
Ciekawe, ej.
A myślałam, że to będzie Vanessa na początku też trochę. Że Vanessa z nami ten.
Jo. No a z Vanessą?
Ale nie, to jest trochę bez sensu, bo my mieliśmy jej maskę.
Nie wiem co z Vanessą. No właśnie. Znaczy maskę po prostu jakby ochroniarza, nie?
Aha.
A tych masek mogło być więcej niż jedna.
A bo ja myślałam, że Vanessa to jest w ogóle prawdziwa, nie wiem, to jest. Kto to był w ogóle ten, co nas gonił?
No mi się no jakiś endoszkielet. Mi się wydaje, że Ennard.
Ale on nie był podobny.
Wiesz, to Ennard w Sister Location był, nie?
No, ale nie był podobny.
O! Cassie! Cassie, sorry. Roxy do nas mówi. I waliło grę.
Nie wiem.
A nie, dobra.
I co, tylko to? CASSIE i to?
Czyli Roxy nas uratowała! Jak nic, Cassie przeżyła.
Czyli to może jest prawdziwe tym, może nie jest takim bad.
Czyli będzie kontynuacja.
Kiedy?
Cholera wie kiedy, aż im się zachce. Dobra, widzę, że No tutaj, okej, chaptery są 9, wszystko przeszłem.
O kurde.
Wszystko przeszliśmy.
Wszystko?
All collectibles found.
Ciekawe, jakie są inne zakończenia, nie?
Ale collectibles, czyli co?
Mat.
Nie wiem. Ale uratowaliśmy duszę. Powyłączaliśmy wszystkie te, to na pewno.
Jakie są inne zakończenia? Jestem ciekawa.
Nie wiem. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli nie, to zapraszam was do innych moich filmów. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam.
Ja idę spać.
Dzisiaj ze mną była?
Zuzia.
Dokładnie tak. No i co? Na razie cześć. Co? Może ty się dzisiaj pożegnaj.
Dobra, siema wszystkim, dobranoc.
<laughs> Okej, dobranoc. Yo!